Najważniejszy efekt tej prezydencji. Zaczęliśmy ją pod hasłem Bezpieczeństwo Europy. Niebagatelna sprawa, bo to nie tylko kwestia fizycznego be- bezpieczeństwa i, i wojny, e, którą mamy przecież tuż obok nas, e, ale także bezpieczeństwa energetycznego, gospodarczego, socjalnego. To też jest jeden z tych aspektów, który, który był poruszany. Zaczynając od spraw bezpieczeństwa, to program SAFE, bez którego nie, no niemożliwe jest właściwie wzmocnienie bezpieczeństwa na naszym kontynencie. sto pięćdziesiąt miliardów euro to nie tylko strategia i program, i pomysł, bo na początku wydawało się, że to niemożliwe, żeby w ciągu sześciu miesięcy zamknąć tak szybko i przejść do realizacji ten temat, a my mamy już dzisiaj zamówienia, zamówienia, które komisja będzie analizowała i będziemy uruchamiać te środki także w kierunku polskiego przemysłu zbrojeniowego. W maju mieliśmy tutaj dużą delegację Polskiej Grupy Zbrojeniowej, takich pozycji, które są potencjalnie na liście wsparcia tymi środkami, sto pięćdziesiąt miliardów euro, przypominam, ponad sto miliardów złotych może trafić do Polski. Mamy ponad dwadzieścia pozycji. Bezpieczeństwo to także bezpieczeństwo granicy naszej europejskiej wspólnej, ale polsko-białoruskiej czy, czy, czy w ogóle wschodniej granicy polskiej. Pierwsze pięćdziesiąt dwa miliony już zostały przelane na konto polskiego rządu, wzmocnienie infrastruktury, ale to także kwestia wpisania w strategiczne i wspierane budżetem europejskim obiekty i infrastrukturę. Myślę o Tarczy Wschód, jak i całej linii bałtyckiej. To duży sukces polskiej prezydencji, bo dotychczas tego rodzaju infrastruktura nie była wspierana środkami europejskimi. Bardzo ważnym sukcesem polskiej prezydencji to też odbyło się w trakcie negocjacji, chociaż zapoczątkowane przed pierwszego stycznia, także w parlamencie zresztą, właśnie głosowaniem tutaj wniesionym przez polską delegację, była kwestia przejścia do stanu sprzed wojny, jeżeli chodzi o handel produktami rolnymi z Ukrainą. Duży problem po liberalizacji i otwarciu granic, to doskonale wiemy. Nikt nie dawał nam szansy, nawet w marcu jeszcze, że piątego czerwca wrócimy do sytuacji sprzed wojny. Dziś to jest faktem. Generalnie mamy też o tyle sukces polskiej prezydencji, że hasłem, które wszyscy tutaj odmieniają, niektórzy używając słowa deregulacja, niektórzy symplifikacja, czyli uproszczenie, ale odejście od zbytniej, od dużej ilości przepisów, albo inaczej odchodzenie od zakazów i nakazów i kar na rzecz no, promocji pewnego rodzaju rozwiązań. To jest zmiana filozofii.